Właśnie zdałem sobie sprawę z tego, jak robię genialny test w tym momencie. Na jednej ręce mam Amazfita Neo, na drugiej z kolei Mi Banda, tylko że ręka, którą obsługuje Mi Banda, obecnie trzyma telefon. Ale tak, chciałem po prostu uruchomić dwie aplikacje równocześnie, co się udało na szczęście. A stań sobie tutaj, Volvo jest bardzo ładne. No, chciałem uruchomić dwie aplikacje, najlepiej jednocześnie, co się udało, bo oczywiście dwie różne aplikacje obsługują te dwa urządzenia. I zdałem sobie sprawę z tego, że żadne z nich nie ma GPS-a. Więc tu mamy dystans kilometr 73. I to urządzenie powinno nam pokazać to samo. I tak się w istocie dzieje. Dzięki czemu ta część testu jest kompletnie bez sensu. Ale są pewne przewagi Mi Banda nad Neo i Neo nad Mi Bandem. Neo wyświetla nam wszystkie informacje o tutaj i to są tylko trzy. Czas treningu, dystans, tętno. No i liczmy jeszcze godzinę, bo ona jest niezmienna zależnie od panelu, bo tylko zmieniamy to, co się dzieje tutaj u góry. Z kolei jeśli chodzi o Mi Banda, możemy sobie nawet sprawdzić prędkość, tylko już w tym celu klikamy tutaj. Strasznie wieje dzisiaj, przepraszam. Klikamy tutaj i przewijamy do następnego ekranu. Nie muszę chyba mówić, że w trakcie jazdy to upierdliwe, ale da się. No, znajdźmy sobie jakieś ustronne miejsce bez wiatru i bez ludzi. Może niekoniecznie w stronę tych rur ciepłowniczych, bo tam właśnie będzie w niedzielę ludzi nawet więcej. Jezu, jakie to Volvo jest ładne. Jak mi się coś kiedyś uda w życiu, to taka C30. Zaczęły się w końcu jakieś lasy, więc powinniśmy mieć trochę spokoju. Aplikacja Zepp nie do końca dobrze współpracuje z najnowszym wydaniem iOS-a w wersji 18.03, 18.3 chyba. I cały problem polega na tym, że przywiesza się czasami na jakieś 10 sekund, słychać piszczenie zegarka, aż się rozłącza, potem połącza się i przyłącza się z powrotem i kontynuuje trening, także tutaj bez żadnego problemu działa to dalej. Nie wiem, generalnie aplikacja Zepp, która obsługuje ten zegarek, wydaje mi się trochę mniej stabilna, ale bardziej funkcjonalna niż aplikacja Mi Fitness, która z kolei obsługuje ten zegarek.
I zawsze trzeba go kliknąć, żeby się rozbudził, bo mam włączony Always on Display. To taka dodatkowa informacja. Ale jesteśmy teraz na pełnym słońcu, więc możemy sobie przetestować, jak to wygląda w pełnym słońcu. Więc tak, to chyba pokażę dopiero w domu. Ten zegarek ma niebieskie podświetlenie. O, teraz się podświetlił. Jest delikatnie bardziej niebieski. I chyba się zgasił. Nie wiem, na ile to widać tutaj, a na ile u mnie na nadgarstku. Ledwo wypatrzyłem tę różnicę. Może teraz będzie lepiej. Tutaj jest łatwiej. Tu jest zainstalowana czujka, która nam pokazuje. Czujka, która pobiera światło z otoczenia i dostosowuje jasność samego wyświetlacza. Ach, ciężko tak operować tym sprzętem. No i na pełnym słońcu powinno być jeszcze jaśniej. Teraz jest podświetlony, ale widać na nim niewiele. Także no to jest niestety wada tych OLEDowych ekranów. O Jezu, pociąg jedzie. Przepraszam, to było silniejsze ode mnie. Z kolei ten ekran, przez to, że on jest w tej samej technologii, co robiło się kiedyś kalkulatory, no on ma generalnie troszeczkę gdzieś to, że światło w niego, że słońce w niego świeci. Nawet jest mu to na rękę, bo w ten sposób ten ciekłokrystaliczny ekran, który znajduje się jakby nad tym podświetleniem, na takim cienkim plastiku, z tego co tutaj widzę, bo pod kątem rzuca lekki cień. O, teraz chyba widać najbardziej. Pod kątem rzuca lekki cień, więc słońce tam wpada, odbija się od tego podświetlenia, a coś się pali na niebiesko i podświetla i tak wszystko od spodu, więc w słoneczne dni no w to można świecić latarką i będzie dalej czytelne, z uwagi na archaiczną technologię. Także to jest taki mój go-to na dni takie słoneczne, typu wakacyjne. Bo tak jak bardzo lubię Mi Banda i to jak to jest taki mały, wygodny smartwatchik, no tak nie ma sensu, jak słońce w niego świeci. Zanim człowiek wyklika to, ile kilometrów przejechał, to zdąży przejechać kolejny. Ale z drugiej strony jest tu tyle informacji, że można sobie sprawdzać prędkość, dystans, kalorie, jakąś tonę innych rzeczy, które są podczas jazdy nieszczególnie potrzebne. Chyba się trochę nagadałem o tych opaskach. A chciałem się nagadać w jakimś lesie. Zobaczymy, czy znajdę jakiś i spróbujemy się tam okopać. W ogóle tu mamy palenisko. I myślę, czy przy tym palenisku nie zrobić sobie jakiejś drobnej przerwy. Albo nie, dobra, idziemy dalej.
To było najdziwniejsze klaśnięcie, jakie zrobiłem do tej pory. Powinniśmy mieć troszeczkę spokoju, także pomyślałem sobie, że dzisiaj po prostu przygotuję taki długoterminowy test zegarków, które są przeze mnie stosowane do różnego rodzaju wycieczek rowerowych. Amazfita Neo i Mi Banda 8. Jednego mam 3 lata, jeden mam prawie rok. Więc chyba już coś niecoś mogę o nich powiedzieć. Do oczu mi lecą włosy. No generalnie oba urządzenia są bardzo w porządku, jeśli chodzi o półkę cenową w okolicach 100-150 zł. Zwłaszcza że Mi Band 9 wygląda jak mały zegarek, jest niepotrzebnie kanciasty. Tym bardziej rozumiem, że ktoś chciałby po prostu ósemkę, bo od czwartego wydania one się praktycznie niczym nie różnią. Dlatego zamiast Mi Banda 6, kupując te zegareczki co 2 lata, postanowiłem po prostu nabyć Amazfita Neo, znaczy nabyć. Dostałem go w prezencie od mojej mamy, ale faktycznie pomysł był pierwotnie na Mi Banda 6. I jak to się sprawuje po 3 latach? Fantastycznie. W żadnym z tych urządzeń, po 3, ani po roku, nie czuję w ogóle degradacji baterii. Mi Band oczywiście trzyma okolice tygodnia, jeżeli jest naładowany, no bo tam jest więcej funkcji, OLEDowy ekran i tak dalej, i tak dalej. Z kolei Amazfit Neo jakieś 2 do 3 tygodni czasu pracy, myślę, że na spokojnie. Bo on właściwie pokazuje głównie godzinę i liczy kroki, więc to też nie jest jakieś wymagające rozwiązanie. Co do samych aplikacji. Oczywiście producent jest jeden, a aplikacje, z których korzystają, są dwie. No bo Amazfit i Xiaomi to oczywiście dwie różne firmy, tylko że nie do końca. Więc jedna korzysta z aplikacji Zepp, która jest całkiem spoko. Druga korzysta z aplikacji Mi Fitness, która już mi się nie podoba aż tak. Jest strasznie zasobożerna, dopytuje bardzo często o jakieś niesamowite uprawnienia typu zawsze włączona lokalizacja albo jakieś inne szalone rzeczy. Raczej Mi Fitness zwykle usuwam i po prostu ten zegarek sobie działa tak o z tym, co tutaj sobie sprekonfigurowałem i bez problemu tak można z nim funkcjonować. Z kolei Amazfit po prostu jest czytelniejszy, jeżeli chodzi o jakieś treningi. Ma sekundnik, ekran jest zawsze włączony z uwagi na jego technologię i tutaj można sobie spokojnie robić biegi interwałowe, nie włączając jakichś programów treningowych, tylko po prostu patrząc na sekundy, co change my mind, ale jest najwygodniejszym sposobem niż jakieś aplikacji, niż jakieś programy, takie jak tutaj są zainstalowane w ósemce. Generalnie nie nadają się do zbyt wielu rzeczy.
No i tak właściwie myślę, że jeżeli mamy już wiosnę i ktoś chciałby trakować swoje postępy, jeśli chodzi o treningi, o po prostu wycieczki, zdrowie, czy odpowiednią ilość kroków wyrabia w ciągu dnia, albo dystans, albo po prostu z ciekawości takiej technologii typu trochę opaska fitnessowa, troszeczkę zegarek, to obydwa rozwiązania są zupełnie w porządku. Mi Band 8 jest po prostu trochę bardziej elegancki, Amazfit Neo wydaje mi się trochę bardziej funkcjonalny, jest nieco tańszy. W okolicach 100 zł, jak go jeszcze znajdziecie gdzieś na Allegro albo innym AliExpressie, no to wydaje się zupełnie w porządku, zwłaszcza że nie ma godnego następcy. Wszystkie następne Amazfity właściwie były większą wersją Mi Banda, tylko że czasami z ekranem LCD, czasami z ekranem AMOLEDowym. Nie powtarzały tej funkcjonalności, która była faktycznie w tym rozwiązaniu. Ale fajne miejsce w lesie znalazłem, no jest fantastyczne po prostu. Wyjechałem... A, nie sprawdzę teraz, bo włączyłem tryb samolotowy w mojej głównej kamerze, która jest również trackerem i głównym GPS-em. Także pozdrawiam moją główną kamerę, która właśnie tam stoi. Fajnie, że sobie nie sprawdzę, ile przejechałem. Ale jak patrzyłem ostatnio jakieś 16 km w stronę Biedruska, więc no dzisiaj nie pojedziemy na poligon. Dzisiaj już mam dosyć poligonów, nie chcę zaczynać tej wiosny poligonami. Od takiej polecajki myślę, że możemy rozpocząć jakiś Amazfit Neo, Mi Band 8, albo jakiś starszy, na Vinted jest tego pełno. Na Vinted jest pełno używanych Mi Bandów, które właściwie mają tę samą funkcjonalność co ósemka, przynajmniej w zakresie tego, co używam, bo nie oszukujmy się, jakieś czujniki natlenienia krwi albo poleganie na tym czujniku mierzenia tętna w jakimś bardzo dużym zakresie, no to jest bajer. To jest bajer i zakładam, że jest w dodatku nie do końca dokładny, inaczej te opaski nie kosztowałyby jakieś 150 zł, albo jeżeli by kosztowały, to ludzie nie kupowaliby dużo droższej aparatury do tego. To po prostu się nie klei, to nie ma sensu, to jest gimmick, to jest nic poza tym. To jest fajny krokomierz, ma ładny ekran, ale te setki planów treningowych nie użyjecie większości. To jest to samo, co te konsolki 1000 gier w jednej. I to tyle. Ciekawe, jak słychać w ogóle to, siedząc w tym lesie. Myślałem, że jestem tu sam, ale ludzie tutaj łażą. Ostatnio trafiłem na fajny kanał na YouTubie, Karolina Czak się nazywa. Wspominała o influencingu na siłowni i o tym, żeby po prostu bawiąc się kamerą nie przeszkadzać ludziom dookoła siebie, bo to jest po prostu krępujące. I to mi przywróciło tę wiarę w ludzkość, że nie ja jestem dziwny, że jak sobie ustawię kamerkę gdzieś w lesie i zaczynam do niej opowiadać i ktoś przechodzi 20 metrów ode mnie, bo akurat myślałem, że jestem na odludziu, a nie jestem, bo ludzie tutaj chodzą z psami, to się czuję dziwnie, tak trochę jakbym robił coś niewłaściwego. Mimo że Chociaż nie, bo tam jest ścieżka. Możliwe, że białego pieska było widać w pewnym momencie. No, wracając. Obydwa zegareczki godne polecenia, Amazfit Neo tym bardziej, tylko że już jest ponad 3 lata na rynku i może być go trochę trudniej znaleźć. Ale nie ma żadnego godnego następcy, a po 3 latach dalej działa super, więc taki trochę G-Shock od Xiaomi. Amazfita, przepraszam. Uwielbiam leśne pogaduchy. Pora zrobić coś głupiego. Bleh. Żeby było cokolwiek słychać. Krasny Staw to mogła być wasza reklama. Pijcie kefir. Kefir jest dobry. To jest mój influencing. Dobra, jedźmy stąd, bo się nie nadaje na takie gadanie w terenie. Mogę pokazywać drzewa, rzekę. Tam jest rzeka. Tam też jest rzeka. Dlaczego nagrywanie rzeczy jest takie krępujące? Przecież ja nie robię nic złego. Teraz zrobiłem, przepraszam. Przepraszam, Rower. Dobra, już, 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 już. Głasku, głasku, głasku. Krasny Staw, to mogła być wasza reklama. Chodź. Udało się podjechać w okolice domu i znalazłem jedną rzecz, którą się chciałem podzielić, jeżeli już testujemy te urządzenia. No to tak, ten zegarek ma 30,53 km, a ten 30,25. Co daje mi do myślenia, o, znowu jak wiedzie. Co daje mi do myślenia, że najprawdopodobniej aplikacja Mi Fitness po prostu w dużo cichszy i bardziej wyrafinowany sposób przerwała swoje działanie trochę częściej niż ten Zepp do obsługi tego tutaj. Po prostu ten zegarek piszczy, a ten zwykle wibruje. Więc ta cisza i rozbieżność może być spowodowana tym, że po prostu coś się tam w tym treningu zapodziało, bo obydwa były podłączone do tego samego telefonu przez taki sam czas. To jest to tak w ramach sprostowania tych rozbieżności. Ten test jednak nie był bez sensu, dobrze, że to sprawdziłem.